Siema, ja jestem Wojtek. E, możecie mnie kojarzyć z e, intra tego kanału. Oryginalnie miałem być grafikiem, ale ostatnio zdecydowałem się nagrać coś o mojej pasji, czyli o architekturze. I dlatego wybrałem się do centrum Gdyni, gdzie opowiem o modernizmie oraz też o tym, z czego ten modernizm wynika, czyli o architekturze dziewiętnastego wieku. E, więc może zacznę od właśnie tej architektury dziewiętnastego wieku, bo w epoce romantyzmu wykształcił się styl historycyzm. Historycyzm to był taki sentymentalny powrót do tego, co było kiedyś. Powstały wtedy style neo. Neogotyk, neoromanizm, neobarok, neorenesans i tak dalej. To były style, które naśladowały style ze wcześniejszych e- epok. Ta, kościół neogotycki to jest taki, który wygląda jak gotycki, ale nie jest gotycki, ponieważ nie został zbudowany w średniowieczu. I takim w Polsce wydaje się, przynajmniej mi, bo, bo ogólnie można wskazać na dużo ośrodków w Polsce, gdzie jest bardzo wiele takiej architektury dziewiętnastowiecznej, ale moim personalnie ulubionym jest Łódź, gdzie wiele polskich, ale także niemieckich architektów budowało swoje budynki. I na przykład mamy architekta Hilarego Majewskiego, który bardzo wiele kościołów i kamienic zbudował. Tylko że taki, takie zatrzymanie się w architekturze nie mogło trwać wiecznie. Nie można sobie po prostu założyć, że po co mamy mieć coś nowego, skoro wszystko już jest. I zaczęły się poszukiwania nowego stylu. W końcówce dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku próbowano z stylem, który nazywał się secesja. Secesja to był taki styl, który zakładał, że nowość, że, że innowacja w architekturze to jest to, jak udekorujemy budynek. Secesja polegała na indywidualnych walorach estetycznych architekta. E, takim chyba najbardziej znanym ośrodkiem e, europejskiego, euro, europejskiej secesji jest e, Barcelona z czołowym architektem Antonim Gaudim. Tamtejsze kamienice są takie bardzo pofalowane, mają łagodne przejścia, bogatą ornamentykę. Tylko że jak powiedziałem, secesja to była tylko taka próba, ponieważ nie samą ornamentyką jest architektura. I temu naprzeciw wystąpił modernizm. Modernizm wystąpił z pytaniem, po co nam zdobienia, po co nam ornamenty? Trzeba coś zmienić w konstrukcji budynku. I postawiono na racjonalizm oraz na funkcjonalizm. Bardzo dużo do e, modernistycznej architektury wniósł francuski architekt Le Corbusier, który wystąpił ze swoimi pięcioma zasadami nowoczesnej architektury.
Moderniści odwrócili się od szeroko stosowanej w secesji ornamentyki, twierdząc, że o nowoczesnej architekturze ma świadczyć konstrukcja budynku. Wspomniane już pięć punktów nowoczesnej architektury w głównej mierze skupiają się na konstrukcji. Są to następująco: konstrukcja słupowa, czyli ciężar budynku nie jest przenoszony przez jego ściany, ale przez ukryte w bryle słupy.
Ta zasada sprawia, że możliwe są do zrealizowania trzy następne punkty, czyli wolny plan, ściany wewnętrzne można dostosowywać wedle własnego uznania i potrzeb oraz wolna elewacja. Zewnętrzne ściany budynku nie mają funkcji nośnej, co sprawia, że można wstawić duże i szerokie okna, które stanowią punkt czwarty. Każde pomieszczenie może być zatem doświetlone. Ostatni punkt mówi o tym, że dachy mają być płaskie, a na nich mają być tarasy, aby zabrany teren można było oddać naturze.
Co za to jest charakterystyczne dla stricte gdyńskiej architektury, to wiele nawiązań do, do, do tematyki morskiej. Mamy na przykład zaokrąglone rogi. E, dobrym przykładem jest, jest e, znany chyba najbardziej w całej Gdyni e, budynek zusu, który wygląda jak, jed, jak jeden wielki okręt, który zmierza wzdłuż ulicy dziesiątego lutego do skweru Kościuszki, a następnie do morza. Mamy także naprzeciw niego na skrzyżowaniu inny, inną kamienicę, która ma taką zaokrągloną wieżyczkę, która wygląda jakby, jakby, była to, jakby był to mostek kapitański. Jeszcze co jest charakterystyczne, to lekkość, jakie, jak, jaką, jakie te budynki miały. Osiągnięta ta lekkość została w taki sposób, że górne kondygnacje budynków były białe, były otynkowane na biało, zaś dolne były ciemne, miały bardzo dużo przeszkleń, czarne słupy i to sprawiało wrażenie, jakby te budynki wręcz lewitowały nad ziemią.
Modernizm wspaniale zakończył poszukiwania nowego stylu, odbywające się w końcówce dziewiętnastego i na początku dwudziestego wieku. Jak nigdy dotąd skupił się na indywidualnych wymaganiach jednostki. Od teraz prawie wszystko może być dostosowane wedle własnych potrzeb. I oczywiście stawiając na funkcjonalizm, architekci nie utracili estetyki, bo jak przecież widać, gdyńskie ulice urzekają swoimi przyjemnymi dla oka konstrukcjami. Zapraszam na kanał Vobby, gdzie możecie zobaczyć więcej materiałów od moich koleżanek i kolegów, gdzie opowiadają o swoich pasjach.